Serdecznie, z tej strony dwadzieścia Oskar Sierra jeden dwa dziewięć, Zachodnie Pomorze. Zazwyczaj z Norwegii nadaje Krzysztof Norwegia, w tej chwili na urlopie w Polsce Ryszard. Yy, witam serdecznie, słuchaj, raporcik dla Ciebie to jest taki pływający, nawet yy, od jednego do pięciu esów. Modulacja bardzo ładna z Twojego Lincolna drugiego, jeśli pamiętam dobrze radyjko. Także bardzo tu u mnie ładnie wychodzisz. Proszę do Ciebie.
No ty do mnie też ładnie wychodzisz, radyjko piątka Santiago siedem osiem siedem osiem.
E, to ładnie, ładnie, Rysiu. Słyszałem, że tam nie będę przedłużał, bo tu koledzy do Ciebie się dobijają. E, pogodę masz bardzo, bardzo ciepło będzie u Ciebie. Zresztą chyba już jest. U nas również się zapowiada. Tak jak tu słyszałem wcześniej z Markiem, rozmawiałeś z Poznania. Marka również pozdrawiam, o ile mnie odbiera tutaj. E, także będzie upał, będzie upał. Rysiu, kiedy na urlop do Polski?
No jutro rano, jutro rano wyjeżdżam, prom mam o wpół do ósmej prawdopodobnie do, z Bastii do Livorno, do Włoch i później już na kołach dalej do Polski.
Okej, w takim razie życzę Ci miłego wypoczynku w Polsce. Trzymaj się, dziękuję za miłe Q S O. Pozdrawiam serdecznie. No i do następnej łączności. Trzymaj się, Rysiu.
No dzięki Krzysio, wszystkiego dobrego, cześć.